Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejne zadanie, nie kolejne, pierwsze zadanie z nowej playlisty festiwalowej, z całkowicie nowej serii, jak w każdy czwartek w Forzie Horizon 5. I na wstępie pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, zapraszam na Discorda, link w opisie i lecimy z odcinkiem. Kurde, jak fajnie tu wygląda ten jeepek w tym terenie, nie? No i dobra, lecimy. Playlista, mamy nowy sezon, mamy ukryte horyzonty, Hidden Horizon, mamy nową całą playlistę, mamy nowe auta i mamy zabawę wchowanego. Jak ktoś nie wie co i jak, zapraszam na mój poprzedni film. Jest opowiedziana, przejrzana cała playlista, jest powiedziane, jak odebrać nowe auto w prezencie, także zapraszam. A teraz przechodzimy do lata. Evo 3 za 20 punktów, pamiętajcie. Wyzwanie fotograficzne Expedition. Zrób zdjęcie czołgu detektywistycznego w Ek Balam. Widzimy, co musimy sfotografować na zdjęciu. A teraz, gdzie jest to Ek Balam? Ek Balam jest na dole, po prawej stronie. Proszę bardzo, tutaj. Także respimy się gdzieśkolwiek w tym miejscu. I dokładnie jakby nie wiem, czy albo będzie tu. Tak, tu, dobrze, w dobrą stronę mnie zrespiło, bo myślałem, że w tą stronę, ale może być albo gdzieś tam pod tą piramidą, ale bardziej wydaje mi się, że będzie gdzieś tutaj zbunkrowane. Fajna w ogóle oświetlenie nam się trafiło, fajna pora dnia. I teraz gdzieś to będzie zbunkrowane na jakimś rusztowaniu. Tak jak było na zdjęciu widać. Także rusztowaniu albo murku. Sobie troszeczkę pozwiedzamy, żeby nie było za łatwo. Także sobie poszukamy troszeczkę. Ale podejrzewam, że to będzie właśnie pod tamtą piramidą, ale chciałem sobie tutaj dla pewności sprawdzić, czy tu nie ma nic skitrane. Jeszcze tak sobie tu zerkniemy. Taką ekspedycję, kurde, zrobimy sobie, no jak Indiana Jones. No i dobra, tutaj nie wjeżdżamy na górę, tylko jedziemy sobie tutaj na dół. No i gdzieś tu będzie skitrane, tak mi się wydaje, nie? Albo w ogóle zupełnie gdzieś jeszcze może w innym miejscu. Gdzie on będzie schowany? Ty, no kurde, zaskoczyli mnie. Poczekajcie, przyjrzyjmy się. No jest na rusztowaniu. Myślałem, że będzie pod spodem gdzieś schowany. A on widocznie jest gdzieś na zewnątrz. Czyli jednak chyba będzie trzeba wjechać na tą rampę.
Dobra, ja się rozejrzę szybko dronem i zaraz ogarniemy. No i dobra, powiem wam, że obleciałem całą tą miejscówkę dronem i znalazłem. Kurde, ale podchwytliwe to było. Dobra, czyli jednak się myliłem i z jednym, i drugim miejscem. Ale już wam pokazuję dokładnie, gdzie to jest. Także tak, ani to nie jest ta główna piramida tutaj po prawej, ani tutaj te po lewej to ruiny, co pierw wjeżdżaliśmy, tylko ruiny, które się znajdują tutaj. Zobaczcie, jest taki pojedynczy budyneczek, można powiedzieć, z rusztowaniami. I zaraz wam pokażę dokładnie on na mapie, gdzie się znajduje. Patrzcie to. On się znajduje w tym rogu tutaj, jak jest tabliczka expa zaznaczona. Jeżeli ją nie macie, no to sobie zdobędziecie. Czyli tutaj w tym rogu. I jak wejdziemy sobie teraz w tryb zdjęć, tak jak ja tu przejechałem pod tym przejściem, to po prawej stronie mamy skubańca na tym rusztowaniu. Kurde, zobaczcie. No i robimy sobie zdjęcie. Zrób zdjęcie czołgu detektywistycznego w Ek Balam. Kontynuuj. Mamy zrobione zdjęcie. Oj, kurde, i zadanie też mamy zaliczone. Także pamiętajcie, jak pomogłem, łapka, subskrypcja, strzałeczka i do następnego. Cześć i zapraszam na poszukiwanie skarbów i na przegląd całej playlisty festiwalowej.